Dlaczego ta relacja często sama właściwie się rozpada? No zobaczcie, to wynika z tego, że te wszystkie konflikty, te nasze zachowania, ta nasza reakcja na różne rzeczy jest w danym momencie taka, jaki jest nasz stan emocjonalny, jaka jest nasza świadomość pewnych rzeczy, jakie są uczucia w środku, jak my wewnętrznie czujemy, czego my chcemy. Po prostu bardzo często jest tak, że my mamy jakiś cel, jakąś drogę i my realizujemy ten cel i tą drogę. Jeśli spotykają się dwie osoby, żeby siebie bardziej poznać, ale niekoniecznie oni zbudują długofalowej relacji, dlatego że ten człowiek ma zupełnie inny cel i zupełnie inną drogę. Spotkaliśmy się na chwilę. I często tak jest, że spotkaliśmy się na chwilę. I kiedy my pobędziemy tą chwilę razem, coś się nauczymy, coś zrozumiemy i idziemy dalej. I tutaj to wynika nie z tego, że z nim jest coś nie tak albo z nią, tylko po prostu taki jest cel naszej duszy. Taka jest też nasza droga. I tutaj choćbyśmy chcieli, to nie zmienimy tego na siłę, dlatego że ta osoba w danym momencie rozumie rzeczy na takim, a nie innym poziomie. Jest na takim, a nie innym poziomie rozwoju i tak umie w tym momencie załatwić daną rzecz. I choćbyśmy się bardzo starali, choćbyśmy zjedli wszystkie książki, obejrzeli wszystkie filmy, przeszli wszystkie różne techniki, psychoterapię i te wszystkie techniki rozwoju, to i tak musimy przeżyć pewne rzeczy, czy chcemy, czy nie chcemy. Musimy przeżyć, poczuć, nawet nas bardzo zaboli, dopiero stanie się ta cała transformacja i przemiana, kiedy my wreszcie zrozumiemy pewne rzeczy, otworzymy się na to i właśnie poprzez ten ból często zaczynamy dochodzić do prawdy, zaczynamy w sobie układać różne rzeczy i ostatecznie wejdziemy na tą właściwą drogę i jakby rozstanie jest nieuniknione. Zakończenie relacji jest po prostu nieuniknione. Spotykamy się w takim, a nie innym położeniu rozwoju danego człowieka. My też w jakimś jesteśmy i my nie jesteśmy w stanie czegoś przyjąć, ta osoba nie jest w stanie czegoś przyjąć i na dany moment zrozumieć i czegoś rozwiązać. I tak co chwilę poprzez te konflikty wyłania się jakaś rzecz, którą zaczynamy rozumieć, nie? I to będzie trwało przez jakiś czas. Ale czy będziemy ze sobą non-stop, to znaczy na zawsze, to niekoniecznie tak może być, że to może być długofalowa relacja, z tego względu, że po prostu My nie jesteśmy w stanie iść dalej tą samą drogą, mieszkać w tym miejscu, żyć tak jak też drugi człowiek, nie? Żeby te relacje się udały, to wyszły. Czy można to jakoś tego uniknąć? No na pewno wewnętrzna praca, nie? Żeby się nie rozstać. Wewnętrzna praca, ale to te dwie osoby muszą tego też chcieć, bo jak jedna będzie chciała, to nic to nie zmieni. Muszą chcieć dwie osoby, dwoje ludzi. I musi być ta świadomość taka, dlaczego ja to chcę, ten cel, nie? Dlaczego my tego chcemy i dlaczego chcemy właśnie tak, a nie inaczej żyć. Więc tutaj warto zastanowić się, czego my chcemy tak naprawdę. Ja wiem, że kobiety bardzo chcieliby te relacje powstrzymać i rozumieją oczywiście, ale nie wszystko jakby może dojść do skutku w tym i danym momencie, że coś się musi zmienić, coś się musi zmienić u tego drugiego człowieka, coś trzeba przeżyć na własnej skórze, może jakieś właśnie nawet najtrudniejsze, najbardziej bolesne rzeczy, bo wtedy dopiero obudzimy się jedno i drugie. I wtedy będzie decyzja, by kontynuujemy tą relację albo się po prostu na zawsze rozstajemy. Też tak może być, ale nic na dany moment, po prostu ta jedna i druga osoba robi tak, jak potrafi najlepiej. I choćbyśmy chcieli to na siłę zmienić u partnera, to tego nie da rady zmienić po prostu, bo czasem właśnie ta droga jest taka, czego na pewno z wielu, wielu, wielu z nas nie chce, czyli ostatecznością jest też rozstanie. Czyli dla tych osób, które bardzo wewnętrznie czują ten brak miłości, jest ciężko się rozstać i jeszcze potrzebują tego drugiego człowieka, no to będzie naprawdę bardzo trudne. Po prostu warto przeżyć ten ból i tam się zadzieje taka transformacja, że terapii nie będzie trzeba.